Dzień dobry, witajcie. Wiele osób uważa, że probiotyk podawany doustnie powinien mieć jak największą liczbę bakterii, dlatego że w naszych jelitach żyje bardzo bogata mikrobiota jelitowa, w związku z czym mała liczba bakterii nie jest w stanie tej mikrobioty modulować. Okazuje się jednak, że to nieprawda. Faktycznie, fakty są takie, że nasze jelita zasiedlają bakterie należące do różnych typów. Najczęściej jest to Firmicutes, Bacteroidetes, ale także Proteobacteria i Actinobacteria. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że cała masa tych bakterii jest szacowana na około półtora kilograma i mówi się, że jest ich nawet ponad sto bilionów. Zwróćmy zatem uwagę, że jeżeli przyjmiemy probiotyk, który zawiera dwa miliony bakterii, to wydaje się, że to stosunkowo niewiele. Zwłaszcza że pomiędzy bakteriami w jelicie mogą zachodzić różne relacje. Bakterie mogą wydzielać różne substancje o działaniu bakteriobójczym, tak? Tak zwane bakteriocyny, które oddziałują na inne gatunki bakterii. Wydawać by się za to, zatem mogło, że ilość bakterii w probiotyku ma decydujące znaczenie. Okazuje się jednak, że nie, że znaczenie ma rodzaj podanego szczepu, dlatego że korzystny wpływ na organizm jest przede wszystkim szczepozależny. My musimy pamiętać o tym, że bakterie się rozmnażają, że są to żywe komórki, tak? W związku z tym, z czym dochodzi do podziału takich komórek. Te, o których myślimy najczęściej, czyli bifidobakterie, czy na przykład Lactobacillus acidophilus rhamnosus, wykonują podziały rzadziej, w ciągu dwudziestu do sześćdziesięciu minut, tak? Kiedy następuje podział komórki zwany amitozą. Ale i dzisiaj obliczyłem, czy faktycznie przyjęcie takiego leku, który zawiera stosunkowo niewielką ilość bakterii probiotycznych, może odbudować naszą florę, naszą mikrobiotę jelitową. Przyjąłem tutaj, że takim docelowym punktem będzie uzyskanie sto bilionów bakterii, które żyją w naszym przewodzie pokarmowym. Ale zwróćmy uwagę na przede wszystkim te założenia, które ja przyjąłem. Przyjmijmy, że jest to lek probiotyczny zawierający w jednej kapsułce dwa miliardy żywych kultur bakterii. Moje założenie jest takie, że w przewodzie pokarmowym przeżyło tylko jeden procent podanych tych doustnie bakterii. Dlaczego? Musicie wiedzieć o tym, że nie wszystkie bakterie przeżywają, mimo że one są żywe w tej kapsułce. Dlatego, że niszczy je kwas solny obecny w żołądku, wydzielany przez komórki okładzinowe żołądka w wyniku działania pompy protonowej, ale niszczy je również żółć, tak? No i w końcu, tak jak wiecie, co wcześniej wspomniałem, substancje wydzielane przez inne bakterie, które ze sobą w cudzysłowie rywalizują. Ale przyjąłem, że przeżywa jeden procent podanych bakterii. Natomiast amitoza, czyli czas podziału w tym przypadku wynosi sześćdziesiąt minut, a więc jedną godzinę.
W związku z czym w czasie zero, kiedy my przyjmiemy tę kapsułkę probiotyczną zawierającą dwa miliardy bakterii, do naszych jelit dostanie się dwadzieścia milionów bakterii. Przy przyjęciu tych założeń, o których wcześniej wspomniałem, po dwóch godzinach będzie już osiemdziesiąt mili-, milionów bakterii. Po sześciu godzinach już będzie ponad miliard. Po dziesięciu godzinach będzie ponad dwadzieścia miliardów, a po dwudziestu czterech godzinach będzie ich trzysta trzydzieści pięć bilionów, pięćset czterdzieści cztery miliardy, trzysta dwadzieścia milionów. Moi drodzy, czyli wynikałoby stąd, że w idealnych warunkach, gdy wszystkie bakterie zaczną się dzielić, to nawet stosunkowo niewielka liczba bakterii, taka jak dwadzieścia milionów, tak? A więc stosunkowo niewiele, po dwudziestu czterech godzinach byłaby w stanie odbudować naszą mikrobiotę jelitową, ponieważ powstałoby z niej ponad trzysta bilionów bakterii. Oczywiście to jest nierealne, ponieważ te bakterie są wydalane z kałem i tak jak powiedziałem, niszczone przez substancje wydzielane przez, y, inne bakterie wchodzące w skład naszej mikrobioty. Ale to, co dzisiaj Wam chciałem jeszcze wyjaśnić, mianowicie, że probiotyki dostępne na polskim rynku dzielimy na suplementy diety i dzielimy na leki. Często zdarza się, że na przykład taki szczep, który ma najwięcej danych klinicznych o skuteczności i bezpieczeństwie stosowania, czyli jest uważany jako G R A S, czyli Generally Recognized as Safe, czyli bezpieczny, należący do Lactobacillus rhamnosus G G czy L G G, występuje w suplementach diety, a nie ma go na przykład w lekach. Leki natomiast zawierają następujące rodzaje bakterii, również Lactobacillus rhamnosus, różne szczepy, na przykład R zero zero jedenaście, Lactobacillus helveticus, tak? Zawierają także Saccharomyces boulardii. I w zasadzie te trzy bakterie, te trzy gatunki bakterii Lactobacillus rhamnosus R zero zero jedenaście, Lactobacillus helveticus R zero zero pięćdziesiąt dwa oraz Lactobacillus rhamnosus należące do szczepu P N, Oxy i Saccharomyces boulardii, które są drożdżami, znajdują się w lekach. I teraz pytanie, czy lepiej brać suplement diety zawierający klinicznie sprawdzony szczep, na przykład Lactobacillus rhamnosus G G, czy lepiej brać lek zawierający inny szczep, na przykład Lactobacillus rhamnosus R zero zero jedenaście? Odpowiedź na to pytanie nie jest prosta, ale według mnie mimo wszystko lepiej stosować leki probiotyczne niż probiotyki dostępne w postaci suplementów diety. Probiotyki możemy stosować oczywiście jako element wzbogacenia czy uzupełnienie naszej diety. Jeżeli natomiast wystąpi u nas biegunka, na przykład biegunka podróżnych, biegunka poantybiotykowa, lepiej w takim przypadku zastosować leki, które mają udowodnione działanie. Ja przypominam, że suplementy diety, one podlegają Podlegają inspekcji sanepidu, tak? Podlegają pod główny inspektorat sanitarny. One muszą być bezpieczne, ale one nie muszą działać. I wiele niestety badań na, na suplementach diety wykazało, że często zawierają one martwe bakterie, niezdolne do kolonizacji jelita grubego, nawet mimo że zachowany jest termin przydatności do spożycia. Natomiast leki podlegają działaniu nie sanepidu, ale głównego inspektora farmaceutycznego, w związku z czym mają udowodnione działanie, nie tylko bezpieczeństwo, ale skład czy ilość tych żywych komórek bakteryjnych w leku musi być zagwarantowana do końca terminu ważności. Jeżeli zatem chcemy mieć pewność, że dostarczamy żywe kultury bakterii, no to w tym przypadku mogę polecić lek. Jeżeli nic się nie dzieje, suplementujemy w ramach zdrowego stylu życia, możemy oczywiście stosować probiotyki. Natomiast tutaj ten film miał na celu wyjaśnić Wam, że oczywiście, mimo że nasze jelito zasiedlają różne gatunki bakterii, że jest ich bardzo dużo, to jednak ze względu na to, że bakterie probiotyczne mają zdolność do kolonizowania jelita grubego oraz do podziałów, mogą modulować tę florą, florę bakteryjną, a w zasadzie mikrobiotę jelitową, o co nam w zasadzie chodzi. Czy warto zatem stosować probiotyki? Warto w, na przykład w poantybiotykowym zapaleniu jelit, w biegunce poantybiotykowej, w biegunce podróżnych oraz okresowo jako element zdrowego stylu życia, dlatego że bakterie probiotyczne modulują naszą florę czy mikrobiotę jelitową, wpływając na ogólny stan zdrowia nie tylko jelit, ale całego naszego organizmu. Moi drodzy, tak a propos bakterii, to ostatnio moja teściowa Grażyna trafiła do szpitala. Miała jakieś bakteryjne zapalenie płuc. Jakieś bakterie się jej przyplątały, poszedłem ją odwiedzić i pytam się lekarza: panie doktorze, i co tam z moją teściową? Hm. Wie pan, nie wygląda to dobrze. Tyle to ja wiem. Pytam, co z jej zdrowiem. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was serdecznie, cześć.